Nagle go.
Jedziesz.
Tato! Ale jak? Do domu? Ale tato, do domu kurwa, tato!
Ty, ale do domu będziesz szedł, kurwa.
Tato!
No bo kurwa muszę.
Ale jak, tato? Ale do domu kurwa!
Szybku, to jednak było samobójstwo kupować nowiacka, bo dodatkową kurtkę Lewisa.
Lewajsa! Tato! Ale jak tatuś postawi czubek, to nie ma chuja w mieście! Tato!
Właśnie.
A mamusia ci kupiła.
Brioszki?
Broszki! Czekoladowe. Na dobranoc, tato.
Brioszki na dobranoc.
No,
Ty
Kołek osinowy se kup.
Ty zawsze miałeś coś z głową. Z dupą! Kubek osinowy sobie kup. Tato!
Maci ty miałaś, kurwa, zawsze.
Ale od szlafroka ci wystaje ten pasek.
On, wiesz, i Nie rozmawiali.
Tato. Ale do domu, kurwa!
I się kłócili.
Do domu, synek.
Spotkaniu znowu spotykali i znowu się o coś pokłócili.
To było samobójstwo kupować tobie tą pomarańczową kurtkę Levi'sa. Lewisa.
Ja pierdolę, złamałeś mi nos.
Ale do domu?
Jemy coś.
Ale Levi'sa? Lewisa.
Co ci się stało, tato?
Czyli... Ty, a co jest takiego dobrego Chopina?
Reduta.
Jaka?
Ale on musiał jej zerwać gwint.
Ty, on to chyba na jakieś dupy nagrał, nie?
Tak.
Ciekawe, czy zerwał, czy popuściłem mu szpary.
Że co?
No czy zerwał gwint?
Tato. Ale nie odmienisz.
Tak, nie odmienię.
Tak, bo nie odmienisz.
Nie odmienię.
Bo 5 lat krew w nos.
Bo nie odmienię.
I?
M.
You?
M.
You are, kurwa!
To be or not to be.
5 lat! Jak krew w piach.
O tym też nie słyszałeś, kurwa.
O!
Też kogoś kocha.
5 lat nauki angielskiego. I jak krew w piach. Ta! Krew od razu.
Kurwa, nie mogę, pobiję się zaraz.
Krew od razu.